Witamy Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naszym nowym kanale na YouTubie Klocki Lego 44. Jest to nasz trzeci kanał. Pierwszy wanat44, drugi Dinozaury44 i to jest nasz wspólny tak zwany projekt Klocki Lego 44. Zachęcamy oczywiście do subskrypcji. Czym się tu będziemy zajmować? Przede wszystkim ja raczej chyba będę od mówienia. Mam nadzieję, że się zmieni, ale zobaczymy. Filipek będzie od budowania, ponieważ zauważyłem już jakiś czas temu, że niesamowicie mu to wychodzi, więc postanowiliśmy pójść w te klocki. Filipek bardzo lubi, tak naprawdę już od 2-3 lat ciągle, ciągle coś buduje, ciągle jakieś nowe zestawy. <clears throat> Tak więc troszkę nam się tego uzbierało. Niesamowite w klockach LEGO jest to, że ja też się wychowywałem
Weza. Klocka.
otoczony klockami LEGO. Mieliśmy niesamowite zestawy, takie jak ten zamek, zobaczcie sami. Pamiętam, z bratem mieliśmy też taki zestaw, niekoniecznie wiem, jak on się nazywa, ale spróbuję go znaleźć. Taki czarny, kosmiczny samochód, jakiś taki pojazd kosmiczny, czarny. Bardzo, bardzo nam się wtedy to podobało. Mam niesamowite wspomnienia, więc ja myślę, że bardziej będę tutaj pokazywał Wam klocki, które kupiłem z tamtego okresu i trzymam je, nie otwieram, a Filipek będzie pokazywał Wam zestawy na bieżąco, te, które obecnie układa, które dostaje. Teraz jest dobry moment, bo i Święty Mikołaj coś przyniósł, i urodzinki były, do tego jeszcze gwiazdka przed nami, więc myślę, że tych zestawów będzie trochę do pokazania. Jakie ty najbardziej zestawy lubisz? Z jakiej serii?
Kreator.
Z Kreatora najbardziej Filip lubi. Mamy już tych kreatorów dość sporo. Pokaż tam to pudełko. W tym momencie Filip jest w trakcie układania właśnie tego zestawu. Kreator 31129. To jest ten tygrys. Nie będziemy na razie mówić, co na jego temat sądzimy. Myślę, że to w kolejnym odcinku zrobimy krótką recenzję. Filip jest na ten moment na etapie budowania tej małej pandy, czyli rozebrał już tego tygrysa, buduje małą pandę tam za kamerą, a później go znowu rozbierze. Właśnie to jest fajne w kreatorach, że są te trzy zestawy. Filip ułoży oczywiście jeszcze tą rybę, tego karpia. Więc po skończeniu złożymy znowu tygrysa i myślę, że zrobimy jakąś recenzję. Przyznamy temu zestawowi jakieś gwiazdki od 1 do 6, tak żeby albo go polecić, albo zniechęcić Was do zakupu tego oto zestawu. W którą stronę ten kanał pójdzie, nie mam zielonego pojęcia.
Filipek będzie się oczywiście oswajał z kamerą, zobaczymy, jak mu to pójdzie. Na razie jest troszkę, jak widzicie, małomówny, ale przede wszystkim on jest od budowania klocków, uwielbia to robić i myślę, że to mu się nie znudzi, bo robi to już od kilku lat. Tak więc co? Zachęcamy bardzo serdecznie do subskrypcji tego, jak i innych kanałów. Jeżeli filmiki będą Wam się podobać, to zachęcamy do łapek w górę. Na razie Filipek nie chciałby nic powiedzieć. Może w przyszłych odcinkach. Zabierasz się zaraz za układanie, tak? Jak co wieczór po przedszkolu. Dziękujemy wielkie za dotrwanie do końca tego materiału, jakże chaotycznego. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye. Pożegnaj się. Bye, powiedz.